Apokalipsa dzień po dniu. Lament nad nierządnicą. I będą płakać i lamentować nad nią królowie ziemi, którzy nierządu z nią się dopuścili i żyli w przepychu, kiedy zobaczą dym jej pożaru. Apokalipsa, rozdział 18, wiersz 9. W XIX wieku bogaci Mogołowie, muzułmańskie państwo rządzone przez dynastię o turecko-mongolskim pochodzeniu, będące jednym z najpotężniejszych imperiów swojej epoki, rządzili prawie całymi Indiami od prawie 300 lat. Ich wielkość i bogactwo były znane na całym świecie. Wszystko to jednak zmieniło się wraz z przybyciem Brytyjczyków. Po rewolcie w 1857 roku ostatni władca z dynastii Mogołów został usunięty z tronu. Dziś potomkowie dynastii Mogołów żyją w ubóstwie. 18. rozdział Apokalipsy kontynuuje opis upadku Babilonu z perspektywy tych, którzy sprzymierzyli się z tą potężną instytucją religijną, nielegalnym związkiem Kościoła i państwa, który zaowocował tymczasowym bogactwem i prestiżem. W przeciwieństwie do dynastii Mogołów, ci zubożali władcy przyczynili się do upadku królestwa, które niegdyś uczyniło ich potężnymi. A 10 rogów, które widziałeś, i bestia, ci nienawidzić będą nierządnicy i sprawią, że będzie spustoszona i naga, i będą jedli jej ciało i spalą ją w ogniu. Apokalipsa 17,16. Ta ich żałoba nie jest spowodowana skruchą, a jedynie brakiem, który odczuwają. Śmierć nierządnicy, wielkiego miasta, które panuje nad królami ziemi. Apokalipsa 17,18. Przywodzi na myśl starotestamentowe prawo dotyczące córki kapłana, która stała się nierządnicą. Jeżeli córka kapłana bezcześci siebie nierządem, bezcześci przez to swojego ojca, będzie spalona w ogniu. Kapłańska 21:9. Podobnie surowa kara dotknie również nieczystą kobietę, czyli upadły kościół, która łamie złożony Bogu ślub i żyje jako prostytutka, łącząc się ze światem. Polityczni przywódcy świata dostrzegli bogactwo i potęgę tej fałszywej władzy religijnej i postanowili czerpać z niej korzyści, egzekwując jej skorumpowane doktryny i prawa. Z kolei odstępczy Kościół działał za pośrednictwem przedstawicieli państwa, aby zniewolić ludzi na świecie. Ale teraz przywódcy zdają sobie sprawę, że zostali oszukani. Z tego powodu ich płacz jest przepełniony gniewem, zwracają się więc przeciwko władzy, którą kiedyś wspierali.
Słuchajcie słowa Pana, którzy z drżeniem czcicie Jego słowo. Powiedzieli bracia wasi, którzy was nienawidzą, którzy was odpychają przez wzgląd na moje imię. Niech Pan pokaże swoją chwałę, żebyśmy oglądali waszą radość. Lecz oni okryją się wstydem. Izajasz 66, 5. Zjednoczmy serca w modlitwie. Jezu, ocal mnie od kuszących pokus władzy i bogactwa i spraw, abym na Twoje wspaniałe pojawienie się zareagował raczej radością niż płaczem. Do dalszego studiowania Księga Jeremiasza, rozdział 50, wiersz 46. Księga Ezechiela, rozdział 26, wiersz 16. List do Rzymian, rozdział 14, wiersz 11.